Cześć, z tej strony Matys. Zapraszam Was na kolejny odcinek gry FIFA 12 Kariera Zawodnika. W tym odcinku zagramy pierwszy mecz sparingowy z drużyną Wigan Atletico. Mam nadzieję, że sparing pomoże nam wejść do pierwszej drużyny klubu Lecha Poznań. Wybrałem ten klub, dlatego że miasto, z którego pochodzę, jest w województwie wielkopolskim. Polubiłem ten klub Lecha Poznań. Lubię oglądać ich mecze. Mam nadzieję, że wygrają, zdobędą w tym sezonie mistrzostwo. Liczę na nich. No dobra. W takim razie kontynuujemy. Przed nagraniem musiałem zrobić sobie takie przypomnienie kontrolerów gry. No, ustawień własnych zrobić nie mogę, ponieważ gdy próbuję zmienić, gra mi się wyłącza. Może wy będziecie wiedzieli, dlaczego to tak się dzieje. No dobra. Gramy mecz. Zobaczymy, jak nam pójdzie. Mam nadzieję, że pójdzie dobrze.
Kłaniam się Państwu. Dariusz Szpakowski, Włodzimierz Szaranowicz. Przed nami piłkarski spektakl i mnóstwo emocji. Ciekawy jestem, co pokaże nam dzisiaj zespół gospodarzy.
Jak zauważyłem, że jesteśmy w pierwszym składzie
Co sądzisz o nich, Włodek?
Rozpoczynamy przygotowania do sezonu.
jako środkowy pomocnik.
Kibicom tej drużyny marzy się tytuł mistrzowski, ale czy oni są już gotowi do takiej gry?
No, podczas okna transferowego sprowadzono nowego zawodnika.
Zobaczymy, jak się odnajdzie w nowym środowisku.
Sędzią prowadzącym ten mecz jest Esben Schjonberg. Mam nadzieję, że będzie po naszej stronie. Widzę, że jestem bardziej defensywnie ustawiony, ale ważne, że jestem w pierwszym składzie. I mam nadzieję, że to będzie udany mecz. Nie podoba mi się ta kamera, muszę zmienić ją.
Takie ustawienia właśnie sobie życzę.
Oba zespoły są już przygotowane.
Dobra, jesteśmy. I gramy.
Gwizdek sędziego i zaczynamy.
Muszę wspomóc mojego obrońcę.
No brawo, świetne wejście w wodę. Zdecydował się na strzał. Niemożliwe, spudłował.
Zawsze strzelał tak dobrze.
To mój pierwszy mecz, jak coś mi nie wyjdzie, to po prostu zrozumcie.
Arboleda.
Jak się już dawno nie grało w FIFA.
Kikut. Rudnew. W ostatniej chwili przejęli. Co wymyśli, żeby nie stracić piłki?
No, o. Strata piłki, ale szybko zyskaliśmy. Widzę, że naprawdę się rozbiegałem. Jeżeli chcecie coś trochę o mnie wiedzieć, to powiem wam, że jestem studentem.
Świetna współpraca.
Zaocznie studiuję informatykę w miejscowości w Koninie.
Czy utrzyma się przy piłce? Znakomicie ze skrzydła. Ależ niesamowita interwencja.
No na początku jest trochę trudno. Jeden chłopak powiedział, że pierwszy rok będziemy mieli, jak to powiedział, przechlapane.
Piłka już poza boiskiem oto
I na razie chyba mogę to potwierdzić.
oddał strzał głową.
Najciężej mi idzie z matematyki i z fizyki. Mało, bardzo słabo go rozumiem.
Przeciwnicy przejmują piłkę.
Ruszamy do ataku.
No, dobra okazja będzie. Nie udało się.
Matko, czemu Rudnew mi przeszkodził?
Skutecznie przerwali tę akcję.
No, nas w grupie jest 30 osób,
Murawski.
a wykładowcy no, z różnych miast. Na przykład matematyki mamy aż z Wielunia,
Dobrze podał.
a z fizyki to aż z Poznania.
Uderzenie w stronę bramki. No i powstrzymał akcję. Czy to wykorzysta?
I naprawdę nieźle tu mamy.
Świetna sygnalizacja i mamy przerwaną akcję.
A gdzie spalony?
Spalony.
Spalony był? No, może minimalny tylko. Sędzia mógłby odpuścić.
Groźnie, ale zdążyli na czas.
No, wracamy do gry.
Iliaś.
O, złe podanie.
No i piłka w posiadaniu drużyny przeciwnej.
Złe podanie, kolejne.
Z tego podania może być bramka. No, wychodził tam sam na sam.
O, niestety byłem na spalonym chyba.
Podniesiona chorągiewka. No i mamy spalonego.
Ale sędzia mógł nie zwracać na to uwagi. Na razie ocenę widzę mamy 5,9. To jest trochę poniżej oczekiwań. Po raz pierwszy gram na zawodowcu. Szczerze wam powiem. Zawsze tylko na początkującym grałem, bo nie potrafiłem za bardzo panować nad FIFA 12. Ale dzisiaj po raz pierwszy na zawodowcu od może miesięcy już.
Gary Caldwell.
Ja naprawdę na razie widzę, że trudno mi idzie.
Będziemy mieli rzut za autu. Ładny atak skrzydłem, no i może dośrodkowywać.
Spóźniona interwencja.
Zaryzykował tym wejściem, ale udało się.
Brawo, dobrze się spisałem. Odebrałem piłkę, którą przyjął nasz bramkarz Jasmin Buricz. Bramkarz Bośni i Hercegowiny.
Murawski. Kikut. Przekazał piłkę partnerowi. Widać, że atak pozycyjny to ich domena. Będzie strzelał i mamy oznaki wyniku 1-0.
Je, bramka! Brawo, Rudnevs!
Ależ znakomity moment do wyjścia na prowadzenie.
Szkoda, że nie ma Rudnevsa u nas w Lechu.
Tak, oni będą w lepszych humorach schodzić na przerwę.
Jest naprawdę świetny piłkarz. Moim zdaniem fantastyczny miał sezon, właściwie dwa sezony w Lechu Poznań.
Znakomity popis umiejętności. Obrońcy nie potrafili go nawet dogonić.
Kończy się nam pierwsza połowa. O, i widzę, że w średnim mamy 8. Chyba dzięki asyście, którą zdobyliśmy.
Gary Caldwell.
Spadłem trochę do 7,9.
Dobrze zagrał. Jeszcze 45 minut za nami.
Koniec pierwszej połowy. Mamy 1-0 jest dla Lecha Poznań.
Rezultat 1-0.
Dzięki bramce Artiomsa Rudniewa
Niezbyt ciekawa pierwsza połowa za nami.
Niewiele akcji strzału, może po przerwie statystyki będą wyglądały lepiej.
i mojej asyście. To jest ta bramka właśnie. No to wracamy na drugą połowę. Mam średnią 8-1, z tą średnią zaczynam drugą połowę.
Oto druga połowa spotkania.
Oddaję piłkę.
Muszę jakoś znaleźć dobre miejsce, żeby się ustawić. Dostać piłkę.
Bąkiewicz. Ależ pięknie grają Na początku szło nieźle, ale teraz rywale przerwali tę akcję.
Oj, utrata piłki. No, nie miałem za bardzo szans, żeby dobrze przyjąć. Idę trochę krążę z tym. Staram się, żeby przeciwnik nie dostał piłki. O, muszę iść na tego, może na tamtego pójdę. Widzę, że dostaję więcej punktów za to, że dobrze kryję przeciwnika.
Podał do No po stracie znowu są w posiadaniu piłki. Za chwilę wznowienie w linii bocznej rzutem z autu.
Zmiana. Murawski schodzi, a wszedł Semir Sztilicz.
Zmiana w zespole prowadzącym w drugiej części spotkania.
Obecnie już go nie ma w Lechu Poznań, a szkoda. Też go lubiłem. Ale nadal widzę, że są niektórzy zawodnicy, którzy tutaj zostali.
Przeciwnik traci piłkę, nie ma faulu. Kriwec. Rudnew.
Mam nadzieję, że no, chciałem, żeby podali mi tutaj.
Semir Stilić.
Oj, co to było za podanie? To nie było w ogóle podanie do mnie, tylko do przeciwnika. O, widzę, że idzie. O, lagi miałem.
Dobrze, ładnie i co ważne, skutecznie odebrał.
Pewnie przed nagrywanie, bo to mój drugi filmik, właściwie trzeci.
Rudnew.
Raz już nagrałem, a wykasowałem, bo pomyślałem, że może nagram coś innego.
Wojtkowiak.
I strzelamy i broni bramkarz.
Och, ładnie to podał. Jest szansa! Nawet nie musiał się ruszyć bramkarz.
Pierwszy strzał na bramkę, to był mój. Staramy się uniemożliwić im podanie. Wycofamy trochę, żeby pokryć któregoś z tych. Tak będę łączyć kamerą, to ja nic nie zobaczę.
Gary Caldwell. Rozrzucenie do boku. Kriwec.
Atakujemy, ludzie.
Kikut.
Mam nadzieję, że Rudnev dobrze trafi, ale niestety nie dostał dobrej piłki.
Czy to wykorzysta?
Aj! No. Takie strzały ja też mogę strzelać do Buricza.
Nie ma już czego bronić. Trener postawił wszystko na jedną kartę.
Zobaczymy, jak zaatakują całą drużyną, czy uda im się przebić przez obronę rywali.
Oddaje piłkę koledze.
Wracamy, wracamy, ludzie, wracamy.
Mija obrońcę. No, będzie gol! Czarują teraz długą wymianą piłek rywala, chcąc uśpić jego czujność, by wreszcie oddać strzał.
No, widzę, że jesteśmy już dosyć zmęczeni.
Pięknie podał.
Oj, sorry.
No, nie mogą się przebić.
Mój błąd. Przez to, że jestem już zmęczony. Trzeba trochę potrenować potem.
Znakomicie, w tempo.
Ale na szczęście to już jest koniec meczu. Praktycznie.
Będą rzucali piłkę w okolicach pola karnego rywala.
Pokazują mnie, to chyba znaczy, że będę schodził zaraz.
To może być niebezpieczne. Trenerzy obu drużyn dokonują zmian.
Tak. Za mnie wchodzi Kamil Drygas. Bardzo dziękuję trenerowi za to, że dostałem jakąkolwiek szansę. O, też tak gram wszystkimi.
Dobrze, uwolnił się. Jak zakończy się ten pojedynek?
Rety, ale się tak złożyło, nie spodziewałem się takiej sytuacji.
Może jednak przejął.
Koniec meczu.
Gwizdek i koniec meczu.
Mecz zakończył się wynikiem 1-0 po bramce Rudniewa.
Mecz towarzyski, ale zwycięstwo zawsze cieszy.
Choćby ze względu na aspekt psychologiczny.
Mam nadzieję, że mecz był ciekawy, było kilka akcji.
Kończymy, żegnamy się z Państwem. Do usłyszenia i do zobaczenia.
Ogólnie zauważyłem, że moja średnia to wynosiła tak 7,5, chyba dzięki mojej asyście, kiedy Rudniew dostał ode mnie podanie, zdobył bramkę. Wtedy chyba to moja interwencja była. O, i dostałem punkt zakrycie. Wypuszczona koszulka też tam była. Jaką? 7,2. To jest naprawdę dobra nota. Tyle samo także ma Jasmin Burić. A bohaterem został Rudnev. Wracamy do głównego menu.
Wyzwanie według dotyczące umiejętności piłkarskich, wyzwanie dotyczące gry w obronie. Dostałem punkty. Podań. Mam nadzieję, że się Wam spodobało. Jeżeli chcecie następne mecze sparingowe, dajcie to w komentarzach. Jeżeli nie, to zagram mecze bez nagrania i po prostu przystąpimy do sezonu i stąd zaczniemy granie. Zatem komentujcie, subskrybujcie. Ja się z wami żegnam. Do następnego odcinka. Na razie.